Niegdyś jak ryby nie brały, to chłopy przynosili wiadrami raki. I tak żeśmy spędzali wieczory na ich gotowaniu, na ich obieraniu i jedzeniu. To był element towarzyski naszych wieczorów.
Monika, która przyjechała z czymś nietypowym, a przynajmniej dla mnie. Człowiek przyjedzie do pracy i przynajmniej się doszkoli. Co dzisiaj tutaj przywiozła?
Tak, dzisiaj reprezentuję Koło Gospodyń Wiejskich Sami Swoi z Filipowa. Dość nietuzinkowo dzisiaj z produktem masło rakowe. Masło, które niegdyś często gościło na naszych stołach jako dodatek do potraw rybnych, sosów, zup. Tutaj serwujemy je z chlebkiem, swojskim chlebkiem oczywiście przez nas wypiekanym. Jest to produkt poboczny trochę, ponieważ serwowaliśmy też tam odnośnie potraw zupę z raka. Tutaj mamy masło rakowe, masełko, które tłoczymy sami. Później jest doprawiane zazwyczaj listkiem laurowym, koperkiem, solą, pieprzem, no i oczywiście skorupkami z raka. Przez to ma ten piękny pomarańczowy kolor, ponieważ w skorupkach raka znajduje się naturalny czerwony barwnik.
Powiedziałabym, że masło rakowe to raczej taki nowoczesny produkt. Okazuje się, że on był znany już dawno temu.
Teraz już to jest produkt dosyć unikatowy, wręcz ekskluzywny. My mamy zaprzyjaźnioną hodowlę raków i stąd mamy ten produkt. Natomiast no, bardzo ciężko jest dzisiaj dostać raki tak ogólnie. W Rospudzie jeszcze gdzieś tam się pojawiają sporadycznie, natomiast nie w takich ilościach jak kiedyś. Jeszcze za mojego dzieciństwa dosyć popularne były te raki, natomiast z czasem po prostu wyginęły. I jakby trochę się odwróciła nasza historia, ponieważ jak nie było ryb, to był rak i to było takie...
Ludzie musieli sobie radzić.
Tak, natomiast dzisiaj to jest produkt ekskluzywny, nietypowy, dość unikatowy i ciężko dostępny.
I dobrze, że są takie konkursy. Można poznać, można pokazać, można zaprezentować.
Dobrze, Tak, dobrze, że są koła gospodyń wiejskich, które wracają do tych babcinych przepisów i przypominają nam o nich.
Bardzo dobrze. Ja uwielbiam koła gospodyń wiejskich.